Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do recenzji smartwatcha Huawei Watch GT. Ok, smart zegarek, smartwatch właściwie. Jakie mam podejście do tego typu sprzętu? Dla mnie są one po prostu ok. Przez ostatni czas byłem w posiadaniu, jak zresztą dobrze wiecie, jeżeli śledzicie mój kanał, opaski Fit od Xiaomi, czyli dokładnie Mi Banda trójki i potem jeszcze troszkę dłużej Mi Banda 4 i mogę powiedzieć, że dzięki tym doświadczeniom mogę śmiało stwierdzić, że smartwatche są po prostu lepsze aniżeli te Fit opaski. No ale wróćmy oczywiście do tego konkretnego zegarka, który mam na ręce, czyli Huawei Watch GT. I tak, sam zegarek całościowo wygląda naprawdę ładnie. Koperta jest dość duża, oczywiście na męskie ręce to moim zdaniem zdecydowanie lepiej wygląda. Jest przede wszystkim okrągła, również to wydaje mi się, że jest na plus z tego względu, że no po części wygląda jak taki klasyczny, na przykład z daleka zegarek. Po jej prawej stronie mamy jakby dwa przyciski funkcyjne, górny do opcji menu, tam jakby możemy się przełączać właściwie do opcji na przykład kompasu, barometru, czy tam jeszcze jakichś innych dodatkowych ustawień i oczywiście drugi przycisk na dole do jakby funkcji ćwiczeń. I generalnie jeżeli chodzi o to, wydaje mi się, że te dwa przyciski wystarczą po prostu, aby dobrze się po tym zegarku poruszać. I jeżeli chodzi o jego tył, tutaj z kolei znajdziemy dwa piny do ładowania, by położyć je na stacji dokującej, którą oczywiście w zestawie dostajemy. Jak najbardziej magnetycznie jest to po prostu realizowane i właściwie lekko wystarczy przyłożyć w dobrą stronę ten zegarek i jak najbardziej on się automatycznie już ładuje. Oraz jeszcze tam mamy jakby czujniki, a właściwie mógłbym to nazwać czytniki naszego pulsu, tak więc jak najbardziej opcja mierzenia go chociażby ciągle jest tutaj na pokładzie. I jeżeli chodzi o samą kopertę, tutaj powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o jakość wykonania, naprawdę mi się to bardzo podoba. To jest powiedzmy jakiś taki metal. Do tej pory, na pewno oczywiście ja też nie jestem pierwszą osobą, która właściwie ten zegarek testuje, ale do tej pory jakby nie założyłem, aby coś mi się tutaj zaczęło rysować, aby to po prostu było w ogóle narażone na jakieś takie uszczerbki. Musi być to po prostu jakaś taka dobra jakość tego materiału. Tutaj muszę go pochwalić. Jeżeli chodzi o kolejną sprawę, czyli dołączony w zestawie pasek, jest on naprawdę bardzo ok. Właściwie z przodu jest czarny, z tyłu powiedzmy szary. Fajnie to połączenie wygląda, jest elastyczny też i miękki, przez to jakby na ręce na przykład nie powodował jakiegoś dyskomfortu. Również dlatego na pewno, że smartwatch jest też stosunkowo lekki. Tak więc jeżeli chodzi o noszenie takie na co dzień, wydaje mi się, że po prostu nie ma z tym żadnego problemu, czy to kobiety, czy mężczyźni. W zasadzie po jakiejś chwili zapominacie, że go macie na ręce i jest naprawdę bardzo ok. Oczywiście to nie jest też taki sam poziom lekkości, że tak powiem, jak na przykład w przypadku Mi Banda 4, tam opaska jest zdecydowanie lżejsza, natomiast jeżeli tutaj chcemy po prostu mieć już coś, co wygląda jak zegarek, to i tak akurat w tym przypadku nie jest tak źle. No i okej, teraz przejdźmy do na pewno również bardzo, ale to bardzo ważnej części tego filmu, czyli do ekranu w tym smartwatchu. Mamy tutaj na szczęście OLEDa i to jest świetna wiadomość o rozdzielczości dokładnie 454 na 454, czyli jakby okrągły ten tutaj wyświetlacz, co przy rozmiarze 1 dokładnie 39 cala daje nam no bardzo przyzwoite zagęszczenie pikseli na poziomie 326 ppi, czyli powiedzmy tyle samo co chociażby te iPhony 4, 5 i tak dalej, tam gdzie miały ten ekran Retina. I ja wam powiem, że nawet jeżeli się przyjrzymy bliżej, co na przykład nie ukrywam, że Od czasu do czasu chociażby leżąc na zegarku możemy sobie zrobić, to tak najbardziej poszczególnych pikseli właściwie nie widzimy. No i druga sprawa, jeżeli chodzi o ten ekran OLED, powiem Wam tak uczciwie, jeżeli chodzi o czernie, czy nawet jeżeli chodzi po prostu o jakby tą taką głębię tych kolorów, o tu jest naprawdę świetnie i do tego się po prostu nie mogę przyczepić. No i teraz jak to wygląda generalnie w praktyce? Powiem Wam tak, że po tym mniej więcej już ponadtygodniowym okresie użytkowania tego smartwatcha, no muszę szczerze powiedzieć, że jestem bardzo, ale to bardzo z niego zadowolony. Mamy tutaj do wyboru kilkanaście tarcz, szkoda, że przynajmniej no nie znalazłem ja chociażby i z tego co wiem, no nie ma takiej opcji, aby doinstalować jakieś tarcze, możemy sobie wybrać tylko i wyłącznie z tych, które są tutaj wbudowane na pokładzie. Owszem, jest ich troszkę, natomiast mimo wszystko mi akurat brakuje takiej powiedzmy jeszcze bardziej jakiejś takiej zegarkowej, klasycznej. No niektóre są takie, no niby to wygląda fajnie, ale moim zdaniem jakoś tak troszkę zabawkowo. No na pewno fajnie byłoby, gdybyśmy mogli sobie coś własnego, autorskiego wgrać. No niestety takiej opcji nie ma i akurat jeżeli chodzi o mnie, no to wybrałem sobie tą taką zwykłą, elegancką, no bo wydaje mi się, że ona jako tak najbardziej do tej całej koncepcji tego zegarka pasuje, bo on nie jest jako taką wersją sportową, tutaj po prostu mamy taką, no dość, można powiedzieć, poważną kopertę i jak najbardziej wydaje mi się, że tutaj akurat ten wygląd tego zegarka kontrastuje z tym lepiej. Jeżeli chodzi o sam system operacyjny, nie jest to chociażby Android Watch, czy jakoś tak to się nazywa. Tutaj wygląda to troszkę inaczej, to jest jakby taka ta autorska nakładka od Huawei'a. Jeżeli chodzi o samo poruszanie się po tym zegarku, mniej więcej wygląda to w ten sposób, że tak, tutaj mamy oczywiście ten główny panel, możemy sobie sunąć jakby belkę powiadomień, tutaj na przykład właściwie to takie centrum sterowania, w ten sposób mógłbym to nazwać. Tutaj mamy szybkie przejście do opcji ustawień i tutaj możemy sobie coś tam mniej więcej działać. Jeżeli chodzi o kolejne ustawienie, mam tutaj chociażby ekran włączony, czyli powiedzmy taką chyba taki tryb dla recenzentów, taki tryb dla tych, którzy nagrywają chociażby filmy, bo na przykład klikniemy sobie to i ten ekran nam co chwilkę nie gaśnie. Mamy tutaj oczywiście również opcję znajdź mój telefon, tak więc jeżeli sobie to klikniemy i mamy telefon gdzieś w pobliżu, no to jak najbardziej on też na nim będzie jakby wyświetlone powiadomienie, no to nie jest nic jakby spektakularnego, tryb nie przeszkadzać, no i właściwie zablokowanie ekranu tak, aby nam się nie odblokowywało. Zresztą no po prostu kiedy ekran gaśnie, no to mimo wszystko też właściwie to samo się dzieje. Ok, jeżeli chodzi o dolną część, tutaj jakby mamy belkę z powiadomieniami, tak więc jeżeli coś nam na telefon przyjdzie, tutaj automatycznie wyświetlą się właśnie te powiadomienia. Jeżeli przeciągniemy sobie tutaj powiedzmy chociażby w prawo, będziemy mieli informację odnośnie mierzenia pulsu i na przykład ja mogę wam powiedzieć, że tak, oczywiście mamy rzecz jasna aplikację do tego, aby tutaj sobie tym zegarkiem sterować. Ona nazywa się Huawei Zdrowie, coś mniej więcej w ten sposób. Jak widzicie, generalnie też z iPhone'em głównie tutaj sobie tą aplikację, a właściwie ten zegarek użytkuję. Ok, tutaj aktualizację odłóżmy na później, póki co mamy Huawei Watch GT i tutaj po prostu mamy dostęp do tych wszystkich ustawień i na przykład możemy sobie teraz włączyć tą ciągłe monitorowanie właściwie pracy serca i jak widzicie już teraz automatycznie ten puls będzie dosłownie cały czas mierzony. No jak najbardziej, jeżeli chcecie z tego korzystać, no to jest to fajna opcja. Ja sobie póki co to wyłączyłem, no bo raczej mi to akurat nie jest potrzebne. No i opcje pogody i tak dalej, musimy jakby też włączyć lokalizację. Jeżeli mamy ten telefon właściwie połączony, ja nie używam jakby co chwilę lokalizacji, tak aby na bieżąco jakby to mierzyć, czy też po prostu nie potrzebuję jakby tych dodatkowych elementów typu puls i tak dalej, natomiast po prostu informuję Was, że coś takiego jest. No i oczywiście ten taki panel tutaj będziemy mogli mniej więcej sprawdzić, jaki jest powiedzmy ten taki stan dzienny, czyli ile kroków przeszliśmy, ile razy wstawaliśmy i tak dalej. No i generalnie jeżeli chodzi o takie podsumowanie, no powiem tak, na pewno jest to świetne, taki smartwatch jest świetnym rozwiązaniem, no bo po prostu przede wszystkim może nam służyć jako zwykły zegarek w momencie oczywiście, kiedy sobie wyłączymy, przez jakąś chwilkę, nie wiem, 4, chyba 5 sekund ten ekran jest podświetlany. W momencie, kiedy na przykład on nam gaśnie, no to jak najbardziej mamy taką opcję, że na przykład po prostu przechylamy sobie ekran w naszą stronę i automatycznie, jak zresztą widzicie, on się budzi i to właściwie po prostu działa za każdym razem, tak więc to jest moim zdaniem naprawdę świetną opcją. Tutaj akurat stoi to na bardzo wysokim poziomie, no i jak najbardziej te opcje smart, czyli u mnie głównie fajne były te powiadomienia, bo właściwie o wszystkim wiedziałem, co na telefonie się dzieje. Jeżeli przychodzą jakieś połączenia głosowe, to znaczy telefoniczne, oczywiście również możemy widzieć, kto do nas dzwoni i jak najbardziej chociażby no, wyłączyć powiadomienie, no bo jakby tutaj głośnika nie mamy, tutaj przez ten zegarek nie możemy rozmawiać. No i oczywiście takie opcje typu powiedzmy zdrowotne, czyli na przykład przede wszystkim mierzenie tętna, jakby na zawołanie możemy sobie kliknąć, jak najbardziej to tętno będzie teraz mierzone. No oczywiście kiedy jeździłem sobie na rowerze i tak dalej, no to od czasu do czasu mogłem sobie sprawdzić, jak to powiedzmy wygląda. No nie wiem dokładnie, jak to jest jakby powiedzmy z wiarygodnością tych pomiarów, ale myślę, że i tak to stoi na wysokim poziomie, tak więc to jak widzicie w ten sposób to się prezentuje. Ok, kolejne sprawy to na przykład barometr. Tutaj również możemy, jeżeli chcemy sprawdzić, jakie jest aktualnie ciśnienie w naszej okolicy, możemy to sprawdzić, jakby powiedzmy pomiar wysokości, na jakiej się aktualnie znajdujemy. No to są takie informacje, że faktycznie jeżeli ktoś powiedzmy jest sportowcem, nie wiem, chodzi po górach i tak dalej, no to jak najbardziej coś takiego może mu się przydać. No i jeżeli klikniemy sobie właściwie ten dolny przycisk, mamy jakby te programy ćwiczeniowe. Tutaj na przykład możemy sobie wybrać tryb, że na przykład będzie to bieg w terenie. Właściwie tutaj klikamy. Wszystko tak naprawdę jest jak najbardziej w prosty sposób zrobione, tak aby każdy mógł sobie z tym poradzić. No i teraz, jak widzicie, uruchamia się nasz tryb. Jeżeli mamy ten zegarek do telefonu podłączony z lokalizacją i tak dalej, będziemy po prostu jakby mieli też taką rysowaną mapę, jak biegaliśmy. No ale tutaj po prostu widzimy, ile już jakby czasu biegamy, jaki dystans powiedzmy pokonaliśmy, jakie jest aktualne nasze tętno. Tempo oczywiście się pojawi w momencie, kiedy będziemy powiedzmy biegać czy chodzić, no i aktualny czas, czyli aktualną godzinę. Tak więc jeżeli chodzi chociażby o taki tryb, no to to jest faktycznie bardzo, ale to bardzo fajne rozwiązanie. No i wiem, że osoby zainteresowane sportem i tak dalej po prostu czegoś takiego bardzo, ale to bardzo pożądają. No i okej, teraz jeszcze powiem krótko o kolejnej, ostatniej rzeczy, o której chciałem tutaj powiedzieć, czyli bateria. Ja tutaj Wam muszę powiedzieć, że naprawdę udało mi się wykręcać świetne wyniki. Oczywiście w momencie, kiedy ja go testowałem mocniej, no to ta bateria spadała szybciej.
A kiedy po prostu korzystałem z niego w taki optymalny sposób, no to ta bateria trzymała rzecz jasna dłużej, ale mimo wszystko wydaje mi się, że nawet jeżeli przychodzi do Was dużo powiadomień i powiedzmy sporo się tym zegarkiem bawicie i macie powiedzmy chociażby to monitorowanie pulsu włączone cały czas, no to jak najbardziej nawet do tygodnia jesteście w stanie na baterii wytrzymać. Natomiast jeżeli chodzi o takie powiedzmy korzystanie właściwie takie bardziej klasyczne, czyli po prostu godzina, od czasu do czasu jakieś powiadomienie i nie macie ich jakoś tak powiedzmy dużo, no to wydaje mi się, że prawie 2 tygodnie jesteście w stanie osiągnąć. Na przykład w moim przypadku to wygląda w ten sposób, że ja aktualnie mam 71% baterii, a podłączyłem chyba zegarek ostatnio 4 czy prawie 5 dni temu. Tak więc naprawdę to jest świetny wynik i ja jestem z tego ogromnie zadowolony. No nie wiem, jak dokładnie to wygląda, jeżeli będziemy przez na przykład cały dzień chodzili właściwie pod jakimś trybem tutaj sportowym, chociażby jak widzicie, no mamy ich sporo, kolarstwo, rower stacjonarny, pływanie na basenie, pływanie wody otwarte, tak to się nazywa, jakieś inne, czyli powiedzmy pewnie jakieś takie już bardziej niekonwencjonalne ćwiczenia, no to ciężko powiedzieć, jak akurat bateria będzie się sprawowała, no to tutaj pewnie no będzie to stosunkowo stopniowo spadało powiedzmy. Natomiast mimo wszystko i tak wydaje mi się, że to jest bardzo, ale to bardzo dobry wynik jak na takie normalne użytkowanie i no i na pewno tutaj nie będziecie zawiedzeni. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Oczywiście zapraszam do tego, abyście zostawili łapkę w górę, jeżeli Wam się podobał. Oczywiście pytajcie również, jeżeli macie jakieś pytania w komentarzach. Jeżeli chcecie być natomiast na bieżąco z każdym dodawanym przeze mnie materiałem, jak najbardziej subskrybujcie mój kanał. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych materiałach.